Jesteśmy mieszkankami wsi Rudno, położonej na terenie gminy Krzeszowice w województwie małopolskim i w powiecie krakowskim. Jesteśmy członkiniami Koła Gospodyń Wiejskich w Rudnie, działającego od pięćdziesiątego ósmego roku. Reprezentujemy bardzo małą część, natomiast chciałybyśmy tutaj zaprezentować ten dorobek nasz, którym się obecnie zajmujemy, a którym zajmowały się nasze babcie. Próbujemy podtrzymywać tą tradycję od wielu lat, jeżeli chodzi nawet o rękodzieło, tak jak tutaj koleżanki moje prezentuje Agnieszka haft krakowski biały, haft ręczny. I tą tradycję chciałybyśmy podtrzymać, żeby pokazać ten folklor nasz ludowy i to nasze dziedzictwo kulturowe, nie robione maszynowo, nie produkcja masowa, natomiast pokazać ręcznie robioną pracę, która wymagała dużo pracy, dużo czasu, dobrych oczu i cierpliwości. Ponad sześćdziesięcioletniej historii naszego Koła Gospodyń Wiejskich przewinęło się bardzo wiele osób i od samego początku członkinie koła zajmowały się tym, żeby pomagać gospodyniom w ich pracy. Głównie jak zajmowały się rolnictwem, no to, to było wcześniej, tak jak pani Jasia dobrze pamięta, rozprowadzanie kurcząt, kursy gotowania, kursy szycia. Bardzo wiele rzeczy robiły nasze poprzedniczki, członkinie założycielki naszego koła, na miarę takich potrzeb, takich czasów, w jakich żyły. sześćdziesiąt lat temu organizowały półkolonii dla dzieci, żeby rodziny rolnicze miały czas na poświęcenie się w pracach polowych, a dzieci miały zajęcie i te młodsze dzieci nie przeszkadzały w tych pracach, nie uległy jakiemuś wypadkowi, co też dobrze wiemy z opowieści naszych, naszych starszych członkiń i naszych członków rodziny, że dzieci też były wykorzystywane do pracy i każdy miał swoje obowiązki i każdy miał swoje zajęcia. Z czasem sytuacja się zmieniała i, i też potrzeby się zmieniały i też właśnie członkinie nasze poczuły w sobie takiego, takie, takiego ducha jakiegoś radosnego, że jednak trzeba coś więcej oprócz tego, co dotychczas robiły, oprócz tych kursów gotowania, tych półkolonii, kursów, konkursów na, na jakieś inne potrawy regionalne, że może warto by było zrobić coś dla siebie i chyba z tego tak się to wzięło, że powstał zespół regionalny, grupa śpiewacza i grupa taneczna młodzieżowa.
Jedna z, z członkiń, która działała od początku, siedzi tutaj obok nas i te wspomnienia są w głowie dalej żywe. Natomiast my obecnie próbujemy przejmować to, uczyć się tych starych przepisów, nawiązywać, wykorzystywać to, co mamy obecnie do, i do robótek ręcznych, i do gotowania, i do szycia. I tym sposobem uczymy się, jak to było dawniej. Wygrzebujemy też, w cudzysłowie oczywiście mówiąc, przekopujemy swoje szafy, szafy naszych babć, naszych ciotek w poszukiwaniu tych starych materiałów, starych ubrań, wzorów starych ubrań i, i na tym się wzorujemy. W związku z tym, że do tego jest potrzebna też, są pieniądze i potrzebne, bo nie tylko chęci wystarczą, nie tylko nasze zdolności, zdolności naszych członków, ale potrzebne są pieniądze. I w roku dwa tysiące dwudziestym Koło Gospodyń Wiejskich zostało zarejestrowane w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i udało się w ten sposób uszyć stroje świąteczne, uzupełnić część garderoby dla członkiń zespołu i Koła Gospodyń Wiejskich. Natomiast ostatnim projektem, który realizowaliśmy, był projekt z, przy wsparciu Powiatu Krakowskiego, gdzie odtwarzaliśmy ubiorki codzienne, w których dzisiaj tutaj jesteśmy i które możemy zaprezentować. Ambicją zespołu było, żeby jednak mieć taki piękny gorset krakowski. No to te panie, które umiały szyć, wykrawały, robiły wzorniki, wykrawały, od, od, odpatrzy, odpatrywały od tych starszych pań z tych gorsetów, które już miały, odpatrywały wzory i same własnoręcznie na próbach albo wieczorami w domu, najprędzej w zimie, bo w lecie nie było czasu, wyszywały te gorsety. Dzisiaj można powiedzieć, że sytuacja jest podobna, bo my, z, że tak powiem, z takim sentymentem spoglądamy na te stare prace, które już mają i, i te, które tutaj za nami, za nami widać, mają ponad czterdzieści lat, ale są rzeczywiście wykonane przez naszych znajomych, przez mieszkańców naszej wsi. No i my troszczymy się teraz obecnie o to, żeby ten dorobek kulturalny, który został nam przekazany w taki lub inny sposób, czy to w formie potraw regionalnych, zwykłych tych ciast drożdżowych, tych bucht, placków z jabłkami, czy tego pęcaku z grochem, Barszczu wigilijnego, zupy grzybowej, ziemniaków pieczonych na ognisku. Żebyśmy to mogły przekazać, żebyśmy nie zapomniały, jak się to robi. I tak jak i śpiewanie. Jak się nie śpiewa, to się zapomina słów. Więc i tą tradycję śpiewania, przyśpiewek ludowych, obrzędów pragniemy zachować i pragniemy podtrzymywać i przekazać następnym pokoleniom, następnym naszym wnukom czy dzieciom, mieszkańcom naszej, naszej wsi, naszego regionu. Co też jest dla nas inspiracją, bo przy okazji zawsze dowiadujemy się czegoś nowego o naszym regionie. Okazuje się, że te obwarzanki, które w Rudnie piekły kawki, jak my to mówimy, w innych miejscowościach też były i tym sposobem, biorąc udział w, w różnych konkursach kulinarnych, które obecnie się odbywają, w konkursach śpiewaczych, w konkursach dotyczących rękodzieła czy bioróżnorodności, staramy się brać udział i rozwijamy swoje zdolności i to, co mamy ze sobą. W tej chwili koleżanka jest w trakcie wykonywania, haftowania chusty haftem białym krakowskim. Bardzo czasochłonne zajęcie i głównie nasze poprzedniczki zajmowały się tym, tak jak i obecnie my teraz w większości zajmujemy się tym w wieczory jesienne i zimowe, bo jest to zajęcie, które wymaga cierpliwości i dużo czasu, żeby wykonać te kółeczka, te ząbeczki i żeby to było piękne i cieszyło oko, no to niestety wymaga czasu. Każda z naszych pań, jak i poprzedniczki w dawnych czasach, tak i teraz, chciała mieć swój niepowtarzalny, indywidualny wzór, motyw, więc im więcej zdobień, im więcej kółeczek, ząbeczków, tym no i, i zaszczyt był większy, bo jak ubrało się zapaskę czy bluzkę wyhaftowaną, wykończoną białym haftem krakowskim, no, no to każda była dumna i, i rosła, że jest to jednak moje, piękne i, i wyglądam inaczej niż inne. Do ozdabiania odzieży świątecznej i też i, i codziennych ubiorków były wykorzystywane robótki szydełkowe.
Koleżanki robią tutaj bardziej już ze współczesnych nici robótki szydełkowe wyko- wyko- wykorzystywane teraz do dekoracji mieszkań. Natomiast dawniej bardziej popularne były firanki z, robione na szydełku, obrusy szydełkowe, serwetki wykonywane szydełkiem do ozdabiania ko- koszyczków i ozdób świątecznych, a białe serwetki najczęściej były wykorzystywane do przy, przy, przyozdabiania koszyczków wielkanocnych. Tutaj warto też wspomnieć o kolorowym hafcie, który też był wykonywany, natomiast wykorzystywany był haft kolorowy w innych celach, do ozdabiania obrusów, serwetek, no i głównie gorsetów krakowskich. Tutaj za, za nami z tyłu wiszą gorsety. Jeden jest wyhaftowany ręcznie przez członkinię, założycielkę grupy śpiewaczej Rudnianie. Natomiast ten kolejny, który wisi z tej strony, jest już wykonywany dwa lata wcześniej również przez naszą koleżankę, członkinię Koła Gospodyń Wiejskich. Ta torebeczka jest wykonana też ręcznie. Wzór jest ze stuletniego gorsetu krakowskiego. Torebka już bardziej współczesna, natomiast wzór stary krakowski. I tym, tym takim sposobem chcie, chcemy też łączyć tą, tą tradycję ze współczesnością w miarę potrzeb tego naszego społeczeństwa i też w miarę tego, jak my same się rozwijamy, no to wykorzystujemy te stare wzory do współczes- wykonywania współczesnych ozdób świątecznych, do przystrajania domu. Jeżeli mówimy o dziedzictwie kulturowym i o tym, co było wykorzystywane przez kobiety na wsi, to nie możemy zapomnieć o kwiatach z bibuły, które wykorzystywane były do dekoracji domu. Zamiast kwiatów doniczkowych, słynnych pelargonii, które były dawno w każdym oknie, albo geranium, które też było wykorzystywane do innych celów, to były robione kwiaty z bibuły do dekoracji obrazów, do dekoracji przy oknie, do, wykorzystywane były również przy, do dekoracji drzwi przy obrzędach weselnych. Oczywiście korona pani młodej w, re, w regionie krakowskim była wykonywana właśnie ze sztucznych kwiatów.
Ale też były wykorzystywane do takich innych celów, żeby po prostu uzdobić groby zmarłych. Nie było tak jak teraz mody na chryzantemy czy inne kwiaty sztuczne, tylko groby były ozdabiane kwiatami z bibuły, ale żeby te, ta bibuła na deszczu, na śniegu nie rozmokła, to była stosowana technika woskowania tej bibuły. Trochę dzisiaj zapomniana i właściwie dalej musimy poszukiwać tych metod tradycyjnych, jak to było z tym woskowaniem tych kwiatów, że te kwiaty rzeczywiście długo się trzymały i, i utrzymywały swój, swój kształt.
Pod miedzą, pod miedzą, tata z mamą siedzą i tak sobie radzą, za kogo mnie dadzą. I tak sobie radzą, za kogo mnie dadzą. Oj dana, oj dana, nie pójdę za pana. Ino za takiego, jak ja jestem sama. Ino za takiego, jak ja jestem sama. Bo panu potrzeba puchowych poduszek, a jo chłopcu ze wsi pościelę fartusek. A jo chłopcu ze wsi pościelę fartusek. Jeden mu pościelę, drugi przyłodzieje. Śpi ze kochanecku do samej niedziele. Śpi ze kochanecku do samej niedziele.